Plan jest taki, że jedziemy do Katowic z moim kumplem nowym połączeniem Kolei Śląskich. Zobaczymy, jak to wygląda. Czy jest szybko, czy jest fajnie i przyjemnie. Fuji trzeba dobrze wypędzlować, bo lepiej działa wtedy. Odjazd miał być o 12:16, ale się jest opóźniony. Planowany miał być o 12:16, jest opóźniony 14 minut. Także spokojnie. Szukam mojego kumpla. Umówiliśmy się na peronie trzecim. Siema.
Po lufie cię poznałem. To ja założę maseczkę, żeby nie było. Po lufie cię poznałem. A jaki skok, popatrz. Pierwsza klasa.
Co on tak trąbi, kurwa? Na nas?
Dzień dobry panowie.
Dobry.
Siema.
Mam pytanko, bo widzę, że też zdjęcia coś robicie.
Też tam kupujemy. Też Fuji widzę.
Też
Ja nic tego przez to nie odbiorę.
Zmienię sobie obiektyw.
I tell your papa too. I'm gonna let everyone know about my love. So I really hope you love me too. Yeah, I really hope you love me
Zobaczymy, co kurwa widać. To jest kurwa byk, dzik. No tutaj jest dobry na moją lufę, kurwa. <laughs> Na zasadzie to jest przestrzeń, nie?
Tak, to jest spoko.
You'll get weary of my touch. That's how much I'm gonna tell you that I
Nie widać, to są takie ogólnie bardzo fajne. Ulice są bardzo fajne, bo w Gliwicach mam bardzo dużo takich ujęć wodnych, pojętych.
To można byś tam przejechać, to też niedaleko, nie?
Niedaleko, no stąd to jest, no stąd pociąg jedzie 20 minut do Gliwic.
Trochę dalej. Stąd, tak?
Stąd, no.
Można tam śmignąć.
Pytanie, czy my tu pójdziemy po drugiej stronie, popatrz. No musimy iść chyba tędy i tam przejść, o tak. To tu nigdy nie przejdziemy po drugiej stronie. Widzisz?
Tam musimy iść, gdzie samochód jest chyba, tam jest jakieś przejście.
No. Tak mi się wydaje. No w takim mieszkaniu jak tutaj mógłbym mieszkać. Blisko do pociągu, bym się patrzeć na pociągi. Ale spoko.
Jak zboczenie jest taki pociągowy. O, teraz jedzie jakiś...
RS 5 154 nie
Ty, stara, rób mi zdjęcie, która jedzie.
Nie wytrzymie, jedzie lokomotywa parowa. No nie wytrzymie, trzymaj mnie. No tak mogło być. A powiem ci, że tam...
No wiecie, pierdolino.
To też nie wygląda na jakieś bardzo nowoczesne przejście podziemne.
No wiadomo, co to nie jest, czy tu nie kręcili jakiegoś dziwnego filmu.
Nie gwałcą, tak?
Mylić ci dworca za...
Two hot guys from Kraków. Rape.
Jak ciemno.
No przesadzasz. Nie, jak mamy przejście, które spełnia standardy europejskie mamy.
Ło.
No, mamy przejście standardy. To tutaj to jest oświetlenie, które spełnia standardy, wyśrubowane standardy Unii Europejskiej. Tu nie ma do siły przemowy. Trochę tu, wiesz, głaś poprawił, ale ogólnie spoko. Tak się w Niemczech żyje, a nie w Polsce. W Polsce by to nie przeszło. Zmiana obiektywu w anturażu dość pozapokaliptycznym.
Wiadomo, czy mi kurwa ręce nie upierdolą tu.
Co? Ci nie spierdoli w dół, ten? Jest kobyła. No ładnie się. Gdzie my są, kurwa?
Fajne są te z Fujifilm, te w tych nowszych obiektywach dają takie fajne.
Aha, takie fajne te futerałki, futerałki, no.
No.
Ty, no faktycznie ciężki jest.
No jest klonkier, nie?
No.
Też jest ciężki. A tamten jest cięższy.
O. Pyk.
I pyk jest, jedzie.
To 6 jest w Krakowie. Nie, w całej Polsce. 6 359. Tyle, ile kupiło wejście na One World. 28 minut.
Sporo, nie?
Powiedz, to jest główna droga na Nikiszowiec, kurwa, co?
No, to powiedziałeś właśnie.
Główna droga na Nikiszowiec.
<laughs> Tutaj dojeżdżają terenówkami ludzie. To.
Bieszczady, rok 2021.
No jesteśmy w dupie i idziemy na Nikiszowiec podobno, ale nie wiadomo. Niebiescy wojownicy! <laughs> Trzeba uważać.
Wiem, ale chłopie się śmieje tam. Taki są harpagany, chłopie? Mówię.
Nie, na pewno niebiescy, kurwa. <laughs>
Cold pizza on Tuesday.
Jak w Anglii wygląda. Tak kojarzy mi się z Manchesterem te cegły.
Y'all keep looking for a new way. I think I like it how it is.
No jak normalne miasto, tylko takie śmieszne, nie?
Cold pizza on Tuesday. I got food up in
KS Ruch Katowice?
Chorzów chyba.
A to nie jest z Katowic?
the new way. I think I like it how it is. My shoestrings untied. I'm running full speed with scissors in hand. I love pointy things. Let's fall on the floor next to all of our knees. Let's lose inhibition. Let's fly like our dreams is reality. And real things ain't quite what they seem. Once you hold
Jedziemy, nie?
No chyba tak, chodźmy
it, does it gleam? If it's
No bo tu tak
zobaczymy.
green, is there a soul? Is a soul
wszystko tak samo. Takie no nie no.
No to chodźmy, chodźmy sobie,
a real thing? If you're really in the know, is it
Warto było zobaczyć.
ale ładne światło się pada.
all a scripted show with the cameras And lights and the laugh track to kill all of my loneliness inside.
Tam może na koniec zobaczymy. Ładnie światło tam pada z dachu, co nie?
And casting crew friends who always there when things get dry to crack a joke.
Dobra.
But instead I'm hearing calico and smoke in real life where the whole world broke.
No i w Krakowie trochę brakuje tych informacji, że autobus będzie też na wyświetlacza seria tramwajem.
And the pizza always froze, but it's all good. This is all I'll ever know. So I better chow down all these straight stone.
To się że tutaj są na kabinę wstanie.
Make my own damn way, set my own studio,
I 6 zł.
6 zł.
taking life for what it is, even if it's scary.
Tu 3, 60.
Kamień. No ładnie światło.
No to ładuj, nie? Ładuj fotę, kurwa.
I think I like it how it is. Bitch, what you got good? It's always as good as it gets. Even throughout all the mess and regrets, piled cigarettes and the rest, all you got's every breath. Till your last, and then you'll be dead. So live it all good. Eat the journos in bed. Keep grateful for what you got. Don't let that ego in head. Keep it free, boy. Keep them strings off me, boy.
Próbujemy znaleźć jakiś lokal i się napierdolić.
No scares, no scares, no seas, no stress, no peace, no love, no free, don't care, mo chance for
Czekaj, bo nas coś przejedzie teraz. Zapierdolę.
No, jedziemy teraz do Krakowa, wracamy i mamy ten pociąg, który chcieliśmy jechać wcześniej.
me, don't care I keep yo bitch, yo bitch.
Nie pamiętam, jak się nazywa teraz w sumie.
Y'all keep looking for
Wracamy impulsem, tak jak chcieliśmy jechać do Katowic, ale się nam nie udało.
Wow.
Ale do Krakowa wracamy impulsem Polskich Kolei Śląskich.
Ładne.